Trzeci sezon róży pnącej na rabacie, to lubimy. Róża przezimowała doskonale, wymagała tylko kosmetyki, a więc przycięcia krótkopędów i w całej okazałości czeka na ten sezon. Ale nie zawsze mamy tak idealną sytuację. I druga z róż niestety to również trzeci sezon na tej rabacie, ale nie chce u nas być albo ma jakieś problemy z akceptacją tego miejsca, bo po zimie został tylko jeden zdrowo wyglądający i wybijający pęd. Spójrzcie, całą resztę musiałam usunąć. Wszystkie pędy niestety zostały przemarznięte i teraz mamy trudną sytuację, bo powinniśmy na dobrą sprawę przyciąć ten pęd krótko, tak żeby mogły tutaj wszystkie uśpione miejsca zostać pobudzone i żeby róża mogła wyprodukować nowe pędy. Ale jeśli postąpimy w ten sposób, niestety kolejny rok róża będzie nam rosła i kolejny rok nie będziemy mogli cieszyć się żadnym jej kwiatem. Co zatem możemy jeszcze zrobić? Spróbujemy przygiąć ten jeden, jedyny ocalały pęd jak najbardziej w poziomie i wtedy będziemy mogli liczyć już w tym sezonie na krótkopędy kwiatowe, bo spójrzcie, bije przepięknie. Z każdego oczka wybiły niemalże po trzy krótkopędy, więc spektakl powinien być już ok. Dodatkowo będziemy oczywiście nawozić róże, podlewać obficie, no i liczyć na to, że zregeneruje się i tutaj przy miejscu okulizacji wypuści jak najwięcej kolejnych pędów, które będą stanowiły strukturę tej róży już na przyszłe sezony. Musimy dać jej szansę.